Republika. Napisał Tomasz Michał Jeka. Krzyczą z prawa i z lewa. Republika! Głosów chór znamienity zewsząd skanduje, jakby wiedział, o co w tym chodzi. Antagoniści na szczycie barykady spotkali się zbrojnie. A Cezar spokojnie liczy ich szeregi. Na schodach senatu coraz to nowe transparenty. Rzym jest wieczny przecież. Po cichu myśli sobie zwyczajny obywatel. Obserwuje coraz to nowe doniesienia z frontu walki politycznej, nieco tym wszystkim zdezorientowany. A Cezar spokojnie zarządził rozdawnictwo oliwy i wina. Edykt ogłosił prefekt Pretorii, z miną taką, jakby odczytał wyrok. A wyrok już dawno wydany, na cały chór znamienity. Rzym wszakże jest wieczny i przetrwa wiele. Senat radzi nad obaleniem Cezara, a pretorianie roznoszą wyroki. Rzym wszakże wiecznym się zdaje. Na nic knowania, na nic republiką odgrażanie. Wszystko jest w rękach ludu, co cieszy się na igrzyska. Jakby tego wszystkiego było mało, w świątyni Westy coraz to nowe wybuchają wróżby. Jak tu nie zwariować w Rzymie? Spisek już zawiązany w obronie Najświętszej Republiki, sprzysiężenie jej wiernych odważnie zgłosiło żądania. A Cezar spokojnie patrzy ametystowym okiem na ten cały kram i myśli sobie, niechaj krzyczą, żądania ślą i petycje. Niech protestują. Ja urządzam igrzyska. Wnet na arenie poglądy wylądują w piasku zmieszanym z krwią. Bo trzeba Rzymowi krwi upuścić, by nie wpadło do głowy toczyć wojny o kształt cesarstwa. Republika czy nie? Rzym wszakże wiecznym jest. Jeszcze. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.